Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie byki. Horoskop na sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Moi drodzy, zanim zacznę, proszę pomyślcie sobie pytanie, na które chcecie uzyskać odpowiedź. Wyciągnę trzy karty, podam e, interpretacje możliwe e, do uzyskania z tych trzech kart w różnych, jeśli chodzi o różne dziedziny życia. Zatem byki, Królowa Mieczy, Król Denarów u, i Rycerz Mieczy. No przede wszystkim ludzie, tak? Ważni będą ludzie, czyli to, co, to, to cokolwiek, co chcecie robić, to z ludźmi. Czy ludzie będą, e, jesteście uzależnieni w jakiś sposób od decyzji. E, karty pokazują również mm, z, e, zazdrość. Może chodzić o zazdrość w partnerstwie. E, z jakiego powodu ta zazdrość? Nie wiem, ale ktoś w tle bardzo czegoś Wam zazdrości. Zazdrosna osoba. Może tutaj chodzić o relacje jakieś takie związkowe, intymne, ale również ktoś może Wam, krótko mówiąc, zazdrościć tego, z kim jesteście, tak? I e, jeśli chodzi o biznes, to ważne będzie przeliczenie wszystkiego. Jeśli prowadzicie działalność gospodarczą, to tu karty podpowiadają, że im lepszy, im bardziej ścisły plan zostanie zrobiony, im biznesplan bardziej dokładny, przemyślany, tym dla Was lepiej i tym bardziej jest możliwy sukces do osiągnięcia. Ważne w Waszym życiu będą trygony powietrza, bliźnięta, waga, wodnik oraz koziorożec. To będą osoby w Waszym życiu ważne. Co jeszcze? No może mi się również te karty mogą kojarzyć z jakąś chęcią rekonwalescencji, uzdrawiania, bo tu mam kartę gwiazdy, więc możliwy kontakt również z kimś w rodzaju, osobą w rodzaju terapeuty, lekarza, bardziej lekarza. Więc tu nie należy zwlekać, tylko zwrócić się o pomoc do, do właśnie tego typu osoby. Ważne będzie zarabianie pieniędzy i tak jak już mówiłam, plan stworzenia tego całego przedsięwzięcia, jak to zrobić, żeby zarobić. Generalnie Król Denarów mówi o miesiącu bardzo stabilnym, ale jeszcze, moi drodzy, jeżeli macie chęć wejść w jakieś relacje trójkątowe, to też uwaga, bo partner może się o tym dowiedzieć.
Zatem wyzwanie dla byka na sierpień to siódemka mieczy. No właśnie, działanie takie za plecami, czyli mamy tu zazdrosną osobę, tak, w tle i e, albo to jesteście wy, że musicie się ukrywać, a jest możliwość, że ktoś się dowie, tak, o tym waszym chytrym planie, ale też wyzwaniem będzie tu może dla was, że zobaczycie, że ktoś działa bezczelnie za waszymi plecami, usypiając waszą czujność. Dwójka buław, czwórka buław. Słuchajcie, no więc tak. Wyzwaniem, bo karty pokazują, że bardzo, bardzo chcecie w sierpniu jakiejś nowości. Może Wam się tutaj przytrafić na przykład wakacyjny romans, niewykluczone, ale na, na czym ten romans może polegać? Na tym, że obraz tej osoby, z którą wejdziecie tam w jakąś relację, będzie totalnie nieprawdziwy, zaburzony. Będzie co innego opowiadane, a co innego faktycznie będzie. Także tutaj uwaga na, na takie jakieś pochopne decyzje, na pochopne działania. Tu raczej w ósemce denarów karty podpowiadają: kontynuuj swój plan. Pracuj nad tym, nad czym wiesz, że masz pracować. Dowiesz się, to będzie rozmowa, albo wy będziecie chcieli przeprowadzić rozmowę, drogie byki. I ta rozmowa bardzo dużo wyjaśni. W, jeśli chodzi o temat na przykład uzyskania albo wprost przeprowadzki, to tu potrzebna będzie rozmowa. Może to też być niekoniecznie przeprowadzka, ale uzyskanie takiej świadomości, wiedzy, że to, co macie, będzie kontynuowane, że warto nad tym czymś pracować, że to nie zostanie Wam odebrane, tak? I tu ta siódemka mieczy właśnie to o tych działaniach za Waszymi plecami. Ktoś próbuje uśpić Waszą czujność, tam obiecać coś, tam fafarafa, nie? E, pitu pitu takie, jak to zwykle. No i bądźcie czujni, jak ktoś za bardzo gładko będzie podchodzić do sprawy, za szybko się na wszystko zgodzi, to tu możecie, moi drodzy, węszyć podstęp.
Że to nie do końca jest tak płynnie, jak ktoś mówi. I tu potrzebne jest właśnie takie drążenie wasze, rozmowa, dowiadywanie się różnych rzeczy, bo może być tak, że coś Wam zostanie obiecane, a w tle pojawi się <clears throat> osoba, która bardzo chętnie Wam to odbierze i będzie to robić powoli, po kawałeczku. E, może chodzić, nie wiem, o odbiór, o odebranie em, w pracy jakichś profitów, nie wiem, puli klientów, bazy klientów, po kawałeczku, po kawałeczku. I, i wszystko w takim właśnie ugłaskany sposób, z uśmiechem na ustach i to bardzo takim fałszywym, nie? Jest pokazana rozmowa w sprawie pracy i tą pracę, moi drodzy, wy dostaniecie, jeżeli waszą pytaniem, intencją tutaj było, było pytanie dotyczące pracy, to będzie tutaj możliwość uzys- jej uzyskania. Może być troszeczkę taki lęk i strach przed nową waszą przyszłością, jak wy to sobie poukładacie, jak stworzycie. Stworzycie, tylko ostrzegam przed jednym, przed zaufaniem, zbytnim zaufaniem osobom za bardzo uśmiechniętym. Takim, które no po prostu wydaje się, że miód wylewają na was, ale to, a to będzie wszystko okłamane, oszukane po to, żeby was wyprzedzić albo z konia wysadzić, krótko mówiąc i kolokwialnie. Macie w, o waszym otoczeniu pokazaną bardzo silną osobę w postaci cesarza i ta osoba, kontakt z tą osobą przyniesie wam taką decyzyjną, czyli tu się nie ma co, słuchajcie, z jakimiś tam pokątnymi osobami bratać. Jeżeli już uderzacie, to na, na, na wysoki szczebel, tak? Czy zwracacie się do kogoś, kto jest na wysokim szczeblu. Ta rozmowa musi być przeprowadzana właśnie z osobą, która jest ponad. No i cesarz, karta barana w waszym otoczeniu, niewykluczone, że tu taka osoba się u was pojawi. Dla jednych to będzie romans i tu proszę uważać, bo mówiłam na początku, że będzie opowiedziane co innego, a co innego będzie. Natomiast z drugiego, jakby z drugiej perspektywy patrząc, to jest osoba bardzo sprawcza, która ma możliwości i warto się tej osoby trzymać. Kontynuować krok po kroku wasze zamysły, wasze zamiary i to przyniesie wam rezultat za miesiąc, dwa. To wszystko. Dziękuję bardzo bykom i zapraszam we wrześniu.